Karol Głębocki, rzecznik prasowy Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Olsztynie. Realizujemy w tej chwili budowę wiaduktu w ciągu drogi numer dwadzieścia dwa pod Elblągiem. Inwestycja jest związana z zburzeniem starego wiaduktu i budową nowego. Całość inwestycji będzie kosztowała około dwadzieścia dwa miliony złotych. Realizuje ją od sierpnia tego roku do końca listopada przyszłego roku konsorcjum dwóch firm, Vistal i Most. Niebawem zostaną w związku z pracami rozbiórkowymi wdrożone objazdy na dojeździe do Elbląga dla samochodów lekkich, dla, głównie dla osobowych i, i tych nie przekraczających trzy i pół tony. Objazd będzie odbywał się starym przebiegiem drogi dwadzieścia dwa, czyli w zasadzie specjalnie tutaj kierowcy nie nadrobią kilometrów. Natomiast dla pojazdów ciężkich objazd odbywać się będzie przez drogę krajową numer pięćdziesiąt pięć.
T V Malbork. T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L. Co my tu kręcimy?